O, wybiła godzina dwunasta, kochani, na rynku w Bytomiu. Zastanawiałem się ostatnio, jakie miasto uważane jest za najbrzydsze w Polsce. I oczywiście było dużo różnych opcji, nie ma jednoznacznych rankingów. Niemniej jednak Bytom pojawia się bardzo często i bardzo często pojawia się na miejscu pierwszym. Stwierdziłem wraz z moim recenzentem, za którym na pewno bardzo tęskniliście.
Jest z nami najlepszy recenzent jarmarków i innych miast.
Faktycznie na jarmarku w Wiedniu nie podobało mi się.
No jedzenie tam było słabe, no umówmy się, jakby jedzenie było dobre, to bym...
Tak, i za... Znaczy jedzenia...
No jesteśmy w Bytomiu na rynku.
Wcale nie jest brzydko jak na razie.
Ale zacznijmy od początku i to naprawdę początku. Bytom to miasto w metropolii śląskiej, obok Katowic i Chorzowa. Rynek główny, na którym teraz jesteśmy, zmieniał swój kształt wielokrotnie od czasu uzyskania przez Bytom praw miejskich, czyli od tysiąc dwieście pięćdziesiątego czwartego roku. A obecny kształt jest wynikiem zniszczeń ratusza w trakcie drugiej wojny światowej. Wokół rynku są kamienice, takie, które są wyremontowane i takie, które lata świetności mają już za sobą oraz ewidentnie nowo wybudowane biura. Ale dlaczego tak to wygląda? Tego dowiecie się w dalszej części odcinka.
Panowie, jesteśmy głodni, więc po prostu jak już jesteśmy na rynku, to sprawdźmy, sprawdźmy jakąś knajpkę, w której zjemy coś, wypijemy kawkę, bo to nam się należy od życia. I prze...
Ale zaraz po tym, żeby nie było, odwiedzamy na pewno jakieś miejsce y, takie powiedzmy najbardziej turystyczne, cokolwiek by to nie było, czy jakiś park, czy no nie wiem, no rynek pewnie też jest turystycznym miejscem w Bytomiu. Pytanie, czy Bytom w ogóle jest turystycznym miastem, nie?
Biuro Promocji Bytomia. Są te miasta piękniejsze, są te miasta brzydsze i sprawdzimy dzisiaj, jak jest, jak wygląda najbrzydsze, no po prostu, po prostu, po prostu.
Wygląda najbrzydsze. <laughs>
Spójrzcie na przykład tutaj na, na moje prawo. Przecież to jest bardzo ładna kamienica.
Ja byłem odpowiedzialny za zrobienie researchu i nie ma bezpośredniego rankingu najbrzydszych miast w Polsce. Bytom po prostu padał w tych artykułach wielokrotnie, że jest uznawany za najbrzydszy. No i faktycznie jak wjechaliśmy, to trochę było brzydko, no ale wjechaliśmy od jakiejś dzielnicy przemysłowej, ale tutaj w centrum jest okej na razie.
Jest okej. No mamy tutaj też na rynku kościółek, widzimy. Jest kościółek. Można się pomodlić do Bozi. Wejdziemy sobie do restauracji w Lufcie, dlatego że zauważyłem ją i ma fajne logo. Zjemy coś dobrego.
Ale zanim, to przepytajmy mieszkańców, dlaczego ich miasto może mieć taką renomę najbrzydszego miasta w Polsce.
Siema, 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 witam, witam.
Słuchaj no, słuchaj, witam, witam, słuchaj no. Bytom jest rzekomo takim, no niezaładnym miastem w Polsce i chcemy, chcemy to sprawdzić.
Ja ci powiem, że ja tu mieszkam od dwóch lat właśnie, co nie? Ja z Zabrza jestem właśnie.
No. Zabrza, okej.
No.
No i co sądzisz, tak, tak pokrótce?
No, no powiem ci, dobrze mi się tu mieszka.
Jak ci tu mieszka, no?
Bytom to ładne miasto, ładne no. Tutaj wiesz, tu ludzie tu za, za Polonią większość właśnie to jest. Do luftu, no to
Polecasz knajpkę w Lufcie?
No chyba, że nam coś lepszego polecisz.
No to albo tu do luftu, co nie, pójdziesz, albo tu masz od razu kolorową.
No. Wiesz?
Pozdrawiam wszystkich. <laughs>
Chcemy zobaczyć, jak tu faktycznie jest, dlatego że no, chodzą słuchy, że no, to jest uznawane za najbrzydsze miasto w Polsce. Niejednoznacznie, bo mamy jeszcze jakieś inne miasta, jest też tam Sosnowiec się pojawia,
No.
Ale najczęściej padał Bytom.
ale najczęściej padał Bytom i po prostu przyjechaliśmy tutaj to sprawdzić.
Ogólnie chyba takie najładniejsze, taką w sensie takie flagowe chyba miejsce w Bytomiu to jest chyba lodowisko. Tam ogólnie e, trenują e, hokeiści i hokeistki z Polonii Bytom.
Okej.
Lodowisko?
Tak, lodowisko. To jest chyba najładniejsze ogólnie szczerze. Wydaje mi się, że to jest chyba właśnie najładniejsze ogólnie lodowisko. Y, nie powiem, że nie.
Okej, mam.
Na pewno chyba na całym Śląsku chyba najładniejsze.
Więc tam na pewno warto.
O, fajnie. Bo tutaj hokej jest chyba popularny, bo ja gdzieś byłem też w Sosnowcu, Sosnowiec też ma hokej i tam, tam nagrałem odcinek.
Tak, tak, tak. Tak, w Bytomiu.
Ja nie wiem, na zdjęcie jakieś przypomnę robiłem.
Nie, nie, to to nie to, nie.
To, to, to <laughs> najpiękniejszy flagowy budynek.
Takich rzeczy, no to w Bytomiu to chyba, kurde, na pewno tu jest, no to to rynek, ale to na rynku w sumie to, no
No zaczęliśmy od rynku, żeby centralnie zacząć.
Ale nie, ej, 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 ale z tej perspektywy to jest, to jest fajne, to jest fajne.
to,
A ty się zaśmiałeś sama, widzę, kurwa, z tego.
nie no.
Już mamy dwie szybkie interakcje. Bycie tym influencerem, youtuberem sprawia, że troszeczkę łatwiej się robi takie rzeczy, no bo mamy, mamy fajne interakcje z dwojgiem osób i możemy teraz sobie wejść do lufta i zjeść coś dobrego. Zapraszam.
Książulo.
Zobaczymy, czy będzie mola tutaj w tym miejscu. Jest potencjał?
Ja jestem z Pomorza, mieszkam w Chorzowie i uważam, że tu jest potencjał niesamowity.
Okej.
Kamienice stawia to z tego, po, potrzebują tylko dotyku.
No, no niektóre kamienice tutaj są odnowione, są bardzo ładne.
No to prawda.
I już zrobili, a popatrzcie, Gliwice i inne rzeczy.
Tak. To prawda.
Dużo już jest naprawdę zrobionych fajnie miejsc i tu potrzeba troszkę więcej tych inwestorów i tu będzie naprawdę pięknie.
Czyli tu są zmiany. Tak.
Tu będą chcieli ludzie przyjeżdżać, to takich budynków już się nie buduje.
No. To prawda, to prawda. Czyli...
Tu jest piękno, tu jest niesamowite piękno.
O tym też należy wspomnieć. Miasto Bytom jest zadłużone na ponad czterysta trzydzieści trzy miliony. Pierwotnie zadłużenie wynikało z przemysłowego dziedzictwa miasta, a w dalszej części miasto miało też problem ze szkodami górniczymi, co pokażę wam w dalszej części filmu. Dlatego też rynek główny wygląda w taki sposób. Niektóre kamienice dostały budżet na remont, a te, które nie dostały, nadal czekają na swoją kolej. Problemy z płynnością finansową miasta nie były w stanie zagwarantować budżetu na remont tych kamienic, ale i także wielu innych budynków z ciekawą historią, o których opowiem wam później.
Tu naprawdę potrzeba y, kapitału i inwestorów, takich, którzy tylko myślą o nowoczesnych rzeczach.
No właśnie chcemy pokazać.
Oni powinni się przerzucić na Bytom i naprawdę zobaczyć tutaj piękno potencjał, nie?
No i to mi się podoba, ta wypowiedź mi się bardzo podoba. To jest bardzo dobre.
Tak, tak.
Bo tu jest, to jest perełka, nie?
Dziękujemy. Dziękujemy.
Polski.
Ogólnie mi się marzy takie coś, jak robi Książulo. Naprawdę, mi to bardzo imponuje, że on recenzuje jedzenie. Tymczasem przyszło mi zrecenzować kawę, a to nie jest słomka, okej. Jakie to ma być? Z tą śmietaną?
Tak, tak, dziękuję ślicznie.
Bomba cukrowa chyba.
Ale wziąłbyś drugi raz, czy...
No łyka na razie wziąłem, więc ciężko mi jest powiedzieć, ale chyba nie, chyba nie. Ale to nie, że jestem hejterem tego, bo to jest smaczne, ale ja nie lubię słodkich kaw.
Rozpływa nam się żółtko. Jak widzicie. Proszę Państwa, czy ta restauracja będzie mogła dostać naklejkę Mola? Tromba w Bytomiu.
Tromba w Bytomiu.
Co jest tromba w Bytomiu?
Do Matiego podeszli o zdjęcie dwójka chłopaków młodych, no to zagadałem do nich, żeby też nam powiedzieli, gdzie byśmy mogli pojechać w jakieś miejsca różne i powiedzieli, że Bydgoszcz jest, Boże, nie Bydgoszcz, Bytom, że nie dość, że jest najbrzydsza też według nich, To też jest podobno bardzo niebezpiecznym miastem, że łatwo, jak oni to powiedzieli, dostać po mordzie.
Zanim pokażemy wam te szemrane miejsca, zacznijmy od czegoś ładnego i ciekawego.
Dobra, ale zanim wejdziemy zwiedzić lodowisko, to mam dla was coś fajnego. No właśnie, fajnego. Kochani, ostatnio trafiłem na aplikację, od której korzystam od kilku dni i w której wpadło mi już kilka groszy praktycznie za nic. Aplikacja nazywa się FreeCash. Jest w stu procentach darmowa. Możemy zarabiać tam pieniążki, grając w gry na komputerze lub na telefonie, wypełniając ankietę albo wysyłając swój reflink. I co najważniejsze, to naprawdę działa. FreeCash ma ponad dwieście tysięcy użytkowników i ocenę cztery osiem na Trustpilocie. Dla przykładu, za pobranie jakiejś gry i przejściu kilku poziomów możemy dostać konkretną kasę. Ja na przykład ostatnio gram sobie w Dice Dreams, jak mam wolną chwilę, na coś czekam, wiecie jak jest, nie? A jak to w ogóle działa? Firmy płacą FreeCashowi za promowanie swoich gier lub aplikacji. Im więcej osób w nie gra, tym wyżej dane aplikacje lub gry są w sklepie z apkami. FreeCash dostaje za to prowizję i po prostu dzieli się nią z nami. Wypłaty? Nie ma żadnego problemu. Możesz przelać pieniążki na konto PayPal, w krypto albo wymienić na karty podarunkowe. Więc jeśli tak siedzisz w telefonie, scrollujesz TikToka, tak jak w tym momencie ja, albo odpalasz jakieś losowe gierki, to czemu by nie spróbować czegoś, co może ci przy okazji dorzucić parę groszy. Nadal nieprzekonany? Skorzystaj z mojego linku i odbierz dodatkowe dwadzieścia złotych bonusu do swojej pierwszej rozegranej gry. Link masz w opisie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zdjęcie?
A możemy wejść?
Jasne, na obiad?
A ty jesteś kadrą U szesnaście?
Yy, nie, ale zapraszamy na obiad do...
A widać tam ochotę, widać tam yy, co się dzieje na Polonii.
Yy, no, widać.
To my wejdziemy sobie tu na obiad, tak? Ja ci powiem, to ja.
U szesnaście.
A to wy jesteście z kadry Polski.
No.
No jakby tak powiedzieć.
Fajnie.
A niby Bytom, nie?
Nie? A niby Bytom, nie?
Gdzie jest najbrzydziej? Gdzie jest najbrzydziej?
Niby Bytom, a fajne.
Bo gdzie jest najbrzydziej w Bytomiu?
Nie?
Bo musimy pokazać najbrzydsze strony miasta Bytomia i najładniejsze.
Najbardziej?
Bobrek.
O, to mówili, mówili.
To już dru druga, druga osoba tak mówi.
To jedziemy tam na ten bobrak.
Bobrek.
Bezalkoholowe piwko to jakiś zatonik.
Ponoć lepiej nawadnia niż woda.
A, ale...
Bo, bo jak jeszcze raz, bober?
Bobrek.
Bo...
Bobrek.
Szczerze mówiąc, to stare budownictwo jest bardzo ładne, ale zaniedbane, nie?
No.
Jakby to było odrestaurowane, to, to
To było ładnie.
Tak, jakby kamienice były odrestaurowane, to byłby, bo my widzieliśmy mnóstwo tych kamienic i te, te odrestaurowane są śliczne.
było cudownie.
Wręczam ci moje piwko.
Dlaczego?
No jestem na keto trzeci tydzień i wiesz, yy, masz dwa piwa.
Czy mam dwa piwa? O nie! <laughs>
Piwo zero, oczywiście.
Goście na trening piwerka kupili. <laughs>
Jak mam być szczery, to mam jakieś takie dziwne uczucie w sobie, że nas stąd wyjedzie, nie? Jeden, nie zadzwoniliśmy do kierownika, dwa, weszliśmy za tu z piwem. <laughs> W ogóle z nikim nie konsultując tego, tutaj możemy iść. Sport ciekawy.
Oglądamy trening e, dzieciaków.
Z Polonii Bydgoszcz, tak? Oni mają... E...
Jaka Polonia Bydgoszcz?
Bytom, kur... Naprawdę, nie wiem, o co chodzi, że mówię Bydgoszcz.
A jesteście stąd, chłopaki?
Tak, z całej Polski.
No, ja jestem stąd.
Sprawdzamy, czy tak jak słuchy na nas dochodzą, że to miasto jest jednym z najbrzydszych w Polsce, a według niektórych...
Mówiłem, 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 mówiłem.
Sprawdzamy, czy tak jest.
Nie, według mnie nie jest.
Zapraszam na Karb.
Nie.
Tam się dzieją cuda.
I, i, i na Boberek.
Noc.
Nie, na Bobrek?
Na Bobrek, Bobrek,
Na Bobrek.
Na Bobrek też.
Boberek, Boberek.
Yy, Karp.
I na Karb.
Karp i Bobrek. Jest okej.
Ale w Bytomiu mamy las, który jest na UNESCO.
Las jest na UNESCO?
Rezerwat przyrody Segiet.
Siedzę, piję piwo w jakimś tym lodowisku, kurwa w Bytomiu. To jest życie. Nie ma nic lepszego, nie mogę się doczekać Mundialu dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
O, ja lecę do Stanów.
Do Stanów? Ja byłem w Stanach lękowych przez cztery lata.
Na mundial, no.
Nie możemy kurwa nagrywać się jak debile siedząc, pijąc piwo i pierdoląc głupoty. Musimy Bydgoszcz pokazać. Bytom, kurwa Bytom.
Ja nie. Panowie, smacznego!
Na razie.
Bo jestem z marketingu akurat Polonii.
Lecimy.
Czy ja bym ci mogła...
Ale co, z Polonii Bytom?
Tak, pracuję w hokeju.
No to...
My musimy na mecz przyjechać tutaj.
Zapraszamy serdecznie dwudziestego trzeciego albo trzydziestego.
Naprawdę.
Uczestniczymy w takiej akcji Movember. E, tak, dokładnie.
Żeby sobie badali jajka? Okej, alright.
<laughs> No i nagrywamy taki filmik. Co tydzień nagrywamy z chłopakami filmiki, jak mierzą wąsy. I jakbym przyniosła krążek, czy byśmy coś takiego nagrali.
Ale co za...
Zmierzyć wąsa?
Krzysiu ma wąsa, no żartuję.
Nie, nie mam,
Nie, nie, nie,
Krzysiu ma wąsa!
nie mam wąsa.
nie, nie, nie.
Krzysiu ma wąsa i to jakiego?
Nie mam, nie mam.
I, I jeszcze jakbym
Oho, zapuścił.
Właśnie ją golić, właśnie ją golić.
przyniosła y, koszulkę, to mógłbyś sobie ubrać i możemy sobie fotę zrobić i...
Będziemy tu także spoko.
Luks.
Dzwoni do mnie trąba bomba, mówi dawaj nutę. Mówię trąba bomba, dobra, tylko skończę kupę.
Ja. Ja taki wielki nie jestem, te chłopy w hokeju to niektóre są wielkie.
Abyś się zdziwił, jakbyś ich zobaczył.
No i co, to jest dla mnie? Czy co?
To może być dla ciebie. Na pamiątkę, żebyś miał.
No i zajebiście.
No to, no i to i teraz gadamy.
Teraz, teraz, teraz mamy po prostu...
<laughs> Nie no, żartuję, ale fajnie będziemy mieli. Ej, to da z vlog na nadawczy wyślemy komuś z widzów.
Daj, dajże, dajże. Hej, no hej. Goldeny są takie słodkie, one są takie milutkie, takie...
Oczywiście Bytom to nie samo lodowisko. Można też w kategorii ładnych miejsc wspomnieć o szybie górniczym Krystyna, elektrociepłowni Szombierki czy okolic Dworcowej i Moniuszki, przy których znajdziemy Operę Śląska czy ponad studwudziestoletnie liceum, które przez pewien czas nosiło imię, podczas gdy Bytom był miastem niemieckim, co też jest ciekawe, Bytom do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku był miastem należącym do Niemiec, jak widać po tej granicy polsko-niemieckiej z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. A teraz przeniesiemy się na pierwsze z miejsc, o których wspomniano, że jest brzydkie.
Okazało się, że jesteśmy na dzielnicy Karb. No i kurczę, jest to dzielnica, o której też mówili chłopaki. No i zobaczyliśmy, Krzysiu zobaczył graffiti Karb, więc uderzamy tutaj, zobaczyć, co się tutaj dzieje.
No i dobra widzowie, witam was bardzo serdecznie, jesteśmy na dzielnicy Karb. Przejdziemy się tutaj na mały spacer.
Karb to osiedle, które powstało w Bytomiu wraz z rozwojem przemysłu, to tutaj tworzono hutę oraz kopalnię, a wraz z nią powstało osiedle dla osób pracujących w tym sektorze. Kiedyś to osiedle było określane jako tętniące życiem, a dzisiaj został już po nim tylko cień jego dawnej sławy.
No, jest tutaj, no nie, no trzeba tak to powiedzieć, no trzeba tak to powiedzieć.
Paskudnie jest. Nie no. Jest paskudnie.
Jest, jest taki vibe tutaj dziwny, faktycznie.
Tak.
Więc teraz na przykład tu jak jesteśmy, to rozumiemy, o co chodzi o tym chłopakom, co mówią, że można dostać łatwo w mordę i że faktycznie tutaj jest średnio. To jestem ciekawy, jak jest w tym Boberku?
No obok jesteśmy, zaraz zobaczymy.
Całe osiedle od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku zapadło się o ponad osiemnaście metrów. Najlepszym przykładem szkód górniczych jest skrzyżowanie ulic Konstytucji i Wrocławskiej. W wyniku zapadającego się gruntu podjęto decyzję o wyludnieniu okolicy w celu uniknięcia tragedii. Istniejące tam bloki i restauracje zaczęto burzyć i przenosić gdzie indziej, co możemy zobaczyć nawet na archiwalnych zdjęciach z Google Street View.
A widzieliśmy już znak Bobrek, co oznacza, że jesteśmy w Bobrek. No i tu widzę taka przemysłowa dzielnica i to może też o to chodzi. Budyneczek proszę. cztery siedem, Oki tutaj miał, Oki mentioned.
Dawaj, wjeżdżaj tam.
Ło.
O kurwa, dobra, okej, okej, okej.
No to jest, to jest ciekawe.
Now I understand. No. Now I completely understand the opinion about this uh, city, but no nie jest to rzetelna, ponieważ są części ładne, są części brzydkie.
No to wszędzie chyba, nie? Mimo wszystko.
Mimo wszystko, stary, w Krakowie też znajdziesz naprawdę, znajdziesz brzydsze miejsca, takie, że byś nie pomyślał, że to Kraków.
No i Bobrek. Najczęściej wspomniane przez mieszkańców miejsce. Mimo że powstało bardzo dawno temu, to jego okres największego rozwoju przypada na dwudziesty wiek. Wtedy wraz z otwarciem pobliskiej huty Julia i pobliskich kopalń coraz więcej osób zaczęło się osiedlać właśnie na Bobrku. Przez wiele lat mieszkali tutaj pracownicy zakładów przemysłowych. Z końcem dwudziestego i początkiem dwudziestego pierwszego wieku sytuacja zaczęła się zmieniać. Huty i kopalnie były zamykane, a Bobrek zaczął się wysiedlać. Na miejsce robotników zaczęli się wprowadzać ludzie, których w większości nie było stać na lokale w nowym budownictwie i to poskutkowało tym, że Bobrek nie miał renomy miejsca bezpiecznego. Przez bardzo wiele lat był uważany za najniebezpieczniejsze miejsce w całym kraju. Obecnie Bobrek jest dużo bezpieczniejszy niż było to z dziesięć dwadzieścia lat temu. Wynika to z tego, że miasto Bytom zaczęło pracę nad rewitalizacją tego obszaru, mając na celu poprawę infrastruktury mieszkaniowej, stworzenie lokali socjalnych i wsparcie społeczne.
To jest jakieś osiedle, stary, to musi być jakieś osiedle, że tu pracowali ludzie, co na przykład pracowali w tych jakichś przemysłowych zakładach, no bo inaczej sobie tego nie wyobrażam, stary, tutaj nawet nie ma chodników w niektórych miejscach.
No przerażająco by to było mieszkać.
Bardzo, bardzo, bardzo długo nie byłem na takim osiedlu w Polsce i trochę zapomniałem, że takie osiedla w Polsce jeszcze są. Powiem tak, jakbym nie zobaczył tej ładnej części Bytomia i zobaczył tylko tą część, no to mógłbym powiedzieć, że okej, nie wiem co, nie wiem, co, nie wiem co tu się dzieje, nie? Ale jest średnio. Także rozumiem już, skąd mogą być te, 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 te głosy, więc chłopaki, pomogliście nam. Yy... Ale o to też chodziło, żebyśmy zagadali do jakichś ludzi tutejszych, żeby nam powiedzieli, dlaczego tak może być.
Mamy.
Ale w ogóle nazwa tej dzielnicy brzmi, jakby była jakaś słodka taka cukierkowa, Bobrek. A, mieszkam w Bobrek. A chłopie, Bobrek wygląda, <laughs> jakby tam bomba pierd... I Bobrek nie wygląda słodko. Bobrek raczej wygląda, jakby tam parę osób umarło na klatkach schodowych, a nie słodko.
Wejdziemy sobie na najwyżej oceniane restauracje tutaj. Byliśmy teraz na dwóch osiedlach, które mają ciężki klimat. No jest ciężki klimat. Teraz na koniec naszej przygody bytomskiej pojedziemy w takim razie japońska restauracja regionalna, cztery dziewięć ocena, tysiąc czterysta osiem, Samuraj. E, nie było miejsca w Samuraju, szkoda. E, więc jedziemy do Bento Ja. cztery siedem na osiemset ocen.
A co to jest za kuchnia?
Mamy ramenik, mamy zupkę.
Porcja jest super, nie za duża.
Ale też tak jak w tym Samuraj widzę, że tutaj też działają bardziej na wynos. Bardzo, bardzo dobre jedzonko. Naprawdę, bardzo dobre jedzonko. Zapraszamy tutaj sobie zjeść. No i top, topka. Co możemy powiedzieć? Króciutkie podsumowanie przez recenzentów.
Są ładne miejsca Bytomia.
Są ładne miejsca. Rozumiemy, dlaczego może być to miasto odbierane jako najbrzydsze, bo byliśmy w tych po prostu okolicach, które wyglądają, no jest tam ciężko. Po prostu jest ciężko i nie jest ładnie, no nie jest ładnie.
No ale trzeba też, yy, trzeba też podkreślić, że nie ma oficjalnego rankingu najbrzydszych miast i to jest wyłącznie opinia tam, to jest tylko opinia ludzi, nie ma rankingu bezpośredniego i czym było tak naprawdę to oceniane, w jaki sposób.
Ja tu ubieram w ładne słowa. No tak. Nie ma jakiejś komisji, która jeździ po miastach i ocenia, która jest, które jest ładne, które nie.
I to jest, to jest właśnie mój pomysł, że ja będę w tej komisji w przyszłym roku, ja będę to robił.
No i fajnie, mam nadzieję, że wam się podobał materiał. Dwójka recenzentów. Na jarmark.
Jeden, jeden profesjonalny, drugi amatorski, ja go wprowadzam trochę w ten świat.
Tak. Na jarmark chyba pojedziemy w tym roku, bo musimy, no musimy jakiegoś vlogmasowy content zrobić, więc pojedziemy.
Tak. Nie, koniecznie, ja, ja czekam na jarmark w Wiedniu.
Jedziemy do Wiednia. I to będzie nasza tradycja.
Jedziemy do Wiednia na jarmark.
Będziemy co roku będziemy jechać do Wiednia.
Tak. I co roku gruby w Monclerze będzie hejtowany.
Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i trzymajcie się do następnych odcinków.